Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. Dziś mam zaszczyt przedstawić Wam flagowy model Hyundai'a Palisade z silnikiem trzy osiem V sześć z dwa tysiące dziewiętnastego roku i jak zawsze u nas z instalacją gazową. Chcecie zobaczyć z jaką i jak zamontowaną, to musicie obejrzeć cały film. Zapraszam. dwadzieścia lat temu, kiedy Hyundai był raczkującą małą koreańską firmą, wszyscy się śmiali, że to są nie samochody, tylko jakieś koreańskie zabawki. Dzisiaj Hyundai potrafi robić takie i nawet jeszcze lepsze samochody. Jest to naturalny następca Hyundai'a Grand Santa Fe i od dwa tysiące osiemnastego roku właśnie ten samochód jest flagowym S U V-em, e, koreańskiego potentata, bo teraz już tak można powiedzieć, że Hyundai jest światowym potentatem branży motoryzacyjnej. Naprawdę ładny samochód, bardzo ładnie wykończony. Zobaczcie na te lampy, jak to wygląda futurystycznie, wręcz jak w samochodach, e, nowoczesnych, elektrycznych, bo ten samochód jest nowoczesny, ale nie elektryczny i całe szczęście, bo nie założylibyśmy do niego instalacji gazowej. A tak, silnik trzy osiem G D I o mocy dwieście dziewięćdziesiąt pięć koni mechanicznych spalał do tej pory piętnaście osiemnaście litrów benzyny, bo jest co ciągnąć. pięć metrów długości, dwa metry szerokości, metr siedemdziesiąt pięć wysokości, waży sporo ponad dwie tony i na pewno, y, te piętnaście litrów musi spalić. Teraz będzie palił podobną ilość benzyny, gazu co benzyny dotychczas, plus około litr do dwóch benzyny. Opłaca się założyć instalację gazową w takim razie do takiego Hyundai'a czy nie? Ja zawsze jestem stronniczy i będę uważał, że tak. A Wy, żeby to określić, musielibyście wejść na naszą stronę internetową i sprawdzić przede wszystkim, ile kosztuje instalacja gazowa i wejść na kalkulator oszczędności na naszej stronie internetowej i policzyć sobie, czy Wam się to opłaca. Ale jeżeli jeździcie takim samochodem i przejeżdżacie rocznie między piętnaście a dwadzieścia tysięcy kilometrów, to na pewno Wam się to opłaca. A strona internetowa i link do niej znajdziecie ją tutaj w opisie. A tu widzicie formularz, po wypełnieniu którego dowiecie się, ile kosztuje instalacja gazowa do takiego Hyundai'a bądź do innego samochodu, takiego jak ten Citroen, ta Kia bądź ten Mercedes, choć ten Mercedes jest już nieprzerabialny, a przerabialiśmy go siedem lat temu i nakręcę Wam osobny filmik, jak założyliśmy instalację gazową do silnika z piezoelektrycznymi wtryskiwaczami. A tutaj są elektromagnetyczne wtryski benzyny, silnik G D I, czyli bezpośredni wtrysk benzyny i musieliśmy założyć do niego instalację dedykowaną właśnie do takich silników i taką instalację, taką instalacją jest K M Nevo Sky Direct, którego mózg, czyli dwa sterowniki znajdują się tam obok serwa wspomagania, e, hamulców. Wtryskiwacze gazu znajdują się pod tą obudową, reduktor, czyli serce instalacji gazowej w tym miejscu, a tutaj filterek fazy lotnej, filtr fazy ciekłej i czujnik ciśnienia. Całkiem zgrabnie to wszystko jest tutaj zmieszczone, działa też bardzo dobrze. Mamy nadzieję, że Będzie tak działało przez sto tysięcy kilometrów co najmniej. Silnik ma niestety mechaniczną regulację luzów zaworowych i trzeba będzie na to zwracać uwagę i co kilkadziesiąt tysięcy kilometrów sprawdzać. Natomiast jest to silnik dość wolnoobrotowy i jeździ w przedziale między dwa a trzy tysiące obrotów nawet na trasie, to te luzy zaworowe nie powinny się kasować w dość szybkim tempie i myślę, że spokojnie co sto kilkadziesiąt tysięcy kilometrów trzeba będzie je regulować. Ale sprawdzić warto po pięćdziesięciu sześćdziesięciu tysiącach kilometrów, bo jest to dość ciekawy przypadek. Silnik niehybrydowy, a silnik pracujący w trybie Atkinsona. Tylko i wyłącznie Palisade w trzy osiem ma taką funkcję. Żaden inny Hyundai tego nie stosuje. Myślę, że jest to jakaś wersja doświadczalna. Zobaczymy, jak to będzie działało na dłuższą metę. A teraz zapraszam Was do futurystycznego środka. Tak z profilu prezentuje się pięciometrowy S U V Hyundai'a, który może przewieźć do ośmiu osób. Ten akurat jest w wersji siedmiomiejscowej, ale są też wersje ośmiomiejscowe i jest to taki S U V z klasycznym ułożeniem foteli jak w vanach, czyli Chrysler Town and Country bądź Dodge Grand Caravan, którego widzicie tam za plecami. Też ma układ dwa plus dwa plus trzy, dokładnie tak samo jak ten Hyundai. Ale wnętrze jest naprawdę futurystyczne, tak jak ja Wam wcześniej zaznaczyłem. Deska rozdzielcza w pełni L C D, tutaj dodatkowy ekran do klimatyzacji i ciekawostka. Nowoczesne, niespotykane w silnikach spalinowych rozwiązanie zmiany biegów. Nie ma pokrętła, nie ma dźwigni zmiany biegów, jest P jak parking, czyli poranny, R jak, R jak wsteczny, N jak neutral, czyli nocna jazda i D jak jazda dzienna, jak nasz kabaret przedstawiał. Tutaj panel klimatyzacji, a wszystko to prezentuje się całkiem, całkiem fajnie. Bardzo ładne wykończenie boczków z taką plisowaną skórą, chyba tak to się mówi. Fotele również, a tam widzicie całe wnętrze i tył, czyli trzy fotele na samym końcu i dwa fotele w drugim rzędzie, jak w klasycznym vanie Chryslera czy Dodge'a. Deska rozdzielcza, tak jak już mówiłem, a przełącznik benzyna-gaz został fatalnie zamontowany, ale tak sobie klient życzył. Nie wiem, czy go widzicie, on tam jest obok nóg. Za chwilę tam podejdę, jak tylko odpalę samochód i będę Wam mógł to pokazać. Samochód, który ma pięćdziesiąt cztery tysiące kilometrów przebiegu, tak właśnie ma zamontowany przełącznik benzyna-gaz, ale klient tak sobie życzył i w tej chwili wskaźnik pokazuje nam, że mamy cztery piąte pojemności zbiornika gazu zatankowane. Ile na tym będzie mógł klient przejechać, to się dowiemy jeszcze dzisiaj, jak tylko odbierze od nas i wróci do województwa kujawsko-pomorskiego, skąd do nas przyjechał. A teraz pokażę Wam jeszcze zbiornik.
Wielkie czerwone lampy są również charakterystyczne dla tego typu, dla tego egzemplarza do Palisade. Rura wydechowa charakterystyczna dla silnika V sześć z podwójnym wylotem i zbiornik na gaz o pojemności sześćdziesięciu dwóch litrów brutto, e, czyli pięćdziesięciu litrów gazu netto. Na ile to wystarczy? Mam nadzieję, że trzysta, może nawet czterysta kilometrów, a jakby grzecznie pojechać, to może i pięćset, ale to już jest bardziej pobożne życzenie niż, y, rzeczywistość, bo tym samochodem dość ciężkim nie jeździ się wolno i nie jeździ się oszczędnie. Tym samochodem jeździ się szybko i wygodnie. A po przejechaniu tych trzystu do czterystu kilometrów będzie można podjechać na stację, zatankować sobie szlachetnego paliwa, jak mówią na gaz, za pośrednictwem tego oto wlewu, który jest pod klapką wlewu benzyny. Jak Wam się podoba taki Hyundai? Całkiem zgrabny samochód, trochę za bardzo futurystyczny dla mnie i szczerze powiem, ta zmiana biegów jest dość problematyczna. Ja chyba musiałbym się do tego długo przyzwyczajać, bo za każdym razem, kiedy się zatrzymywałem i chciałem zmienić z drive'a na wsteczny, to miałem chwilę zakłopotania, ale jakoś, yy, w ciągu jednego dnia do tego się przyzwyczaiłem. A jak Wam się podobał film z Hyundaiem Palisade i instalacją gazową K M E? Jeżeli ok, to kciuk w górę i zapraszam na nasz kanał częściej, koniecznie z subskrypcją, byście byli na bieżąco w temacie alternatywnych źródeł zasilania nowoczesnych samochodów, jakim jest niewątpliwie ten Hyundai, ten Chrysler i tutaj mamy jeszcze Chevroleta Traverse, który może nie jest najnowocześniejszy, ale również trudny do zrobienia, bo jedna z wrocławskich firm poddała się, nie zrobiła tego i oddała nam to zlecenie. Nakręcimy o nim specjalny, osobny filmik. A tymczasem na gazie, hej!